Ooh, yeah, yeah. Ah, please jingle with me, baby. I wanna get to know you better. Mm. Please jingle with me, darling. How much fun it's gonna be together. Now listen, why do I care how much it may snow? 'Cause I've got my love
Dzień dobry bardzo. Nie wiem, na co ja się namówiłam. Namówiłam się na zakupy. Panu mężowi muszę wam powiedzieć i jest ogrom ludzi. Jest ogrom ludzi. Widzą, że ktoś idzie drogą, to jeszcze by stuknęli. Ja nie wiem, wszyscy tak pędzą. Może byśmy tak zwolnili trochę, a nie tak gdzieś pędzili. Parking jest bardzo zastawiony. Nie będę wam go pokazywać, bo to nie o to chodzi, żeby pokazywać obce samochody, ale jest coś strasznego. Nie wiem, na co ja się namówiłam. Ja wiem, że na tygodniu nie mam czasu, no ale to chyba było jedno wielkie wariactwo, ale no nic.
to keep me warm. Uh, and why do I care?
Okej, i żeby było coś innego na kanale, to doszliśmy do sklepu Auchan i tutaj mamy takie bardzo ładne poduchy. I te poduchy, muszę wam powiedzieć, kosztują trzydzieści złotych, dwadzieścia pięć procent rabatu jest. I mamy jeszcze e, kocyki po czterdzieści złotych i tutaj chyba są takie, są po dziewięćdziesiąt siedem czterdzieści dziewięć, takie czerwone i takie całkiem czerwone są. I znalazłam bardzo ładne bombki, jakby kogoś interesowały, po rabacie kosztują dwadzieścia pięć złotych, tam już bez tych groszy, ale naprawdę jak ktoś ma ubrane tak w odcieniach niebieskiego, to bardzo, bardzo ładne są. I takie dziewczynki są po trzydzieści cztery pięćdziesiąt, też takie ten ładne. Renifer, sanie.
Czerwony, ja cię nie mogę.
I powiem wam, że te są bardzo ładne i one kosztują sześć dwadzieścia dziewięć już po rabacie. I znalazłam też takiego żołędzia, też bardzo fajny, bardzo ładny, podoba mi się i on nie wiem pojęcia ile kosztuje, bo nie mogę znaleźć ceny. Ale ogólnie to i takie bombki są też bardzo ładne w brązowych odcieniach. Także można coś tutaj ciekawego znaleźć. A ten, ten, ten skąd masz, Antosiu, go? A ile on kosztuje?
trzydzieści osiem czterdzieści dziewięć to kosztuje. Ok, i sówka za dwadzieścia siedem trzydzieści. O, tutaj są bardzo ładne koce. Patrzcie, dwieście czterdzieści na dwadzieścia. Ciekawe, ile on kosztuje. Czyżby kosztował tylko pięćdziesiąt złotych? Niemożliwe, muszę wam powiedzieć. Niemożliwe, ale naprawdę bardzo ładny jest i ładny ma odcień. Podoba mi się. I poduszki są po dwadzieścia cztery sześćdziesiąt dziewięć, takie z rogami w odcieniach brązowych. E, żebym was w błąd nie wprowadziła, to ten koc dwieście czterdzieści na dwieście dwadzieścia kosztuje sto złotych, ale naprawdę bardzo przyjemny jest. I to może być taka narzuta na łoże małżeńskie na przykład. Do robienia stroików też mamy bardzo dużo rzeczy, na przykład takie gałązki po trzy czternaście. I tutaj takie różno, e, tutaj takie, takie gałązki mamy po dziesięć czterdzieści jeden do stroika, jakby komuś potrzeba było. I kosztują tylko cztery dwadzieścia cztery. I coś dla miłośników różowego odcienia po dwadzieścia cztery czterdzieści dziewięć. Antoni w swoim żywiole oczywiście wybiera tylko i wyłącznie klocki Lego. A to jest złożone z klocków Lego. E, mi się wydaje, że syn Ani, Ani z... No, wyleciało mi z głowy. Ania będzie wiedziała na chy z mm, Sandomierza, o, e, składa właśnie takie klocki Lego, mi się wydaje. I nawet można go chyba zobaczyć na YouTubie, o ile ja dobrze pamiętam.
Już o sześć. To do samochodu.
I dzień dobry, dzień dobry, wieczorową porą. Tak jak widzieliście, wróciliśmy z Lublina, byliśmy na zakupach. Powiem Wam szczerze, że no, ja nie byłam za tym, żeby jechać w niedzielę, bo sobie zdawałam z tego sprawę, że będzie bardzo dużo ludzi, no ale mąż mnie wyciągnął, a dwa, nie ma na tygodniu czasu, a dzisiaj miał wolne, więc stwierdził, że jak dzisiaj nie pojedziemy, no to już raczej przed świętami na pewno nie pojedziemy, więc żeśmy pojechali. No i oczywiście na moje wyszło, bo tak jak się spodziewałam, bardzo, ale to bardzo dużo ludzi było w sklepach na zakupach, ale to już nie o tym. No, tylko w sumie to muszę powiedzieć Wam, że no nie bardzo było jak nagrywać, no ale to i tak już nieważne, no bo w sumie powiem Wam szczerze, że o dziwo, o dziwo, bo zawsze mi się wydaje, że tak z tydzień przed świętami to już były jakieś wyprzedaże w sklepach, a tym razem powiem Wam szczerze, żadnej takiej wyprzedaży nie widzieliśmy, żeby były te naklejki, wyprzedaż tam procentów tyle, a tyle. Także w szoku byłam, bo nie było żadnej wyprzedaży. Oczywiście coś tam zakupiłam Mateuszowi, ale to dzisiaj Wam nie będę pokazywać, ale Wam pokażę tutaj któregoś dnia. Mateusz nie ogląda filmiku, więc będę mogła Wam pokazać. A są to dwie bluzy, myślę, że nawet bardzo fajne. Udało się zakupić i to będzie taki prezent gwiazdkowy, także, także to Mateuszowe Wam pokażę, a resztę Wam nie pokażę, bo resztę ogląda. No, ale to już na marginesie. Ale tylko chyba w jednym sklepie była jakaś wyprzedaż i było to, no już Wam nie powiem, bo ja tam ogólnie to nie robię zakupów w tym sklepie, ale to tylko jeden sklep miał wyprzedaże, a reszta to jakaś taka bida z nędzą, żadnych wyprzedaży takich wow nie widziałam, ale kupę ludzi widziałam. No dobra, ale to już nie o tym, więc tak. Z Biedrony mleko było, bo tutaj pisałyście, pisałyście wy mi, że jest mleko wypasione po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i siostra mi pisała, więc zakupiłam mleko między innymi, ale ono już jest tam, więc nie będę Wam pokazywać. A oprócz tego mleka papier toaletowy też był w dobrej cenie, bo osiemnaście złotych bez grosza za szesnaście rolek. Z Biedrony był tak proszek do pieczenia. Tutaj mam jeszcze kolę. Moment, bo tak trochę mam, nie, nie roz, rozgardiaż mam. Chrupaki, dwa razy dla dzieciaków. Coca-Cola była też w promocji. No to Coca-Cola wiadomo jak wygląda. Po pięć z groszami chyba była. I jeszcze muszę Wam powiedzieć, że w końcu były te wielopaki i cukru i proszku do pieczenia, a już dawno nie widziałam tych wielopaków, także to sobie też zakupiłam. Zakupiłam pieczarki z Biedronki, jeszcze mam, bo będę robiła uszka. I myślę, że zrobię troszkę, troszkę zrobię kapusty z grzybami suszonymi. Dwa masła, bo limit na kartę dwa, dwie sztuki tylko. I on był po pięć sześćdziesiąt, po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć bodajże. Także to by było z Biedrony.
Jakoś tak mało tych rzeczy z tej Biedrony, ale mi się wydaje, że wszystko. Wszystko żeśmy przynieśli, chyba wszystko. E, tutaj mam ryby i z ryb mam tilapię i, i mintaja, ale to było z tego Auchan, ale nie będę tutaj wyciągała, żeby nie kapała mi woda. E, dwa chleby tostowe z Auchan i te chleby w Auchan są po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. E, tutaj nigdy nie kupowałam tego, to znaczy tam takie małe opakowania, ale w Auchan było duże opakowanie, a są tu daktyle. I za kilogram daktyli zapłaciłam w Auchan dziesięć złotych, tam bez grosza. A ja to kupiłam z myślą, że będę robiła takie kule mocy, jak to robi je Jola z kanału Moja Rodzinka i Ja. Jolę oczywiście serdecznie pozdrawiam, a Was zapraszam do Joli na kanał. Jola nagrywa z Irlandii, dokładniej z Dublina. E, także to. E, tutaj sobie zakupiłam takie herbatki Tekanę. To też widziałam u dziewczyn na kanałach. E, tylko tak. E, Gabrysia to pije takie owocowe, jakieś jabłko z czymś tam. A mi się wydaje, że te to widziałam u Bugi. To jest jakiś granat i coś tam, nie wiem, jakiś love. A to jakieś z papryczką chyba miało być. No ale tak wzięłam sobie na próbę. I one były po cztery złote. I wzięłam jeszcze takie coś z Passion. E, to jest fruit Passion. Powiem Wam szczerze, nie wiem, co to jest za owoc. Marakuja to jest? Może i marakuja. Czy to jest czarna herbata? Bo powiem Wam, że nawet nie sprawdzałam, czy to jest czarna herbata. Mm, nie wiem. Nie mogę się doczytać. Moment. Tu jest coś po polsku. Po angielsku jest, ale po polsku to nie widzę. A, tu coś może jest, tylko że to aromatyzowana mieszanka herbatek owocowych o smaku marakui i brzoskwini. A to owocowe jest, a to ja owocowych to ja nie lubię. To dzieciaki będą pić. A tutaj też jest aromatyzowana mieszanka herbatek owocowych o smaku owoc granatu i brzoskwini. No to dzieciaki będą pić, bo powiem Wam szczerze, że no ja nie mogę gdzieś o herbatki owocowej, bo dla mnie herbatka owocowa to tak jak kompot. Kompot muszę sobie posłodzić, a ja nie słodzę ani herbaty, ani kawy już tyle lat i nie zamierzam wrzucać, wracać do słodzenia ani tego, ani tego. Paluszki jeszcze mieliśmy z Auchan. Myślę, że w dobrej cenie był ten też susz do kompotu z suszu i za kilogram czternaście złotych wychodziło. I tutaj jest jabłko, gruszka, co tu jest?
Śliwka wędzona z pestką. Śliwka wędzona, ble, ble, ble. Sorbinian potasu, gruszka, dobra, nieważne, gruszka. Jabłko wędzone, jabłko suszone. No i tyle jest. Także myślę, że no cena całkiem spoko jest. Nie wiem, ile mniejsze opakowanie kosztują, ale ludzie brali, to stwierdziłam, że i ja wezmę. Wafle, bo widzę, że sobie życzą już do przełożenia wafli na święta. Trzy te tam kajzerki, to już nie będę tych kajzerek podnosić. E, tu zakupiliśmy takie, nie wiem co to jest, jakieś e, rurka waflowa z nadzieniem o smaku mlecznym. Za kilogram było czternaście złotych, dlatego też zakupiłam. O, Beata zawsze kupuje, wiecie co? Zozole takie niebieskie, ale ja nie widziałam tych zozoli, a my nie byliśmy u Beaty na osiedlu w sklepie, tylko byliśmy tutaj no w Felicity, nie? E, tu widzę, że wzięli galaretki agrestowe, cytrynowe, e, zapach do samochodu. E, tu dla Meluśki takie kosteczki, one są po dwa złote. Widzę, że jest taka jedna jakaś jasna, druga jest czerwona. Także to, ale już jej na kolację nie będę dawać, wiecie, nie? E, bułkę tartą, bo taka, powiem Wam szczerze, wygląda na taką typową bułkę tartą, a nie na takie zmielone nie wiadomo coś. I przyprawy były też, muszę Wam powiedzieć, w promocji. O, widzę, że tych zapachów do samochodu to więcej wziął. Cytrynę jeszcze wziął. O, tutaj to nie wiem, co jakiś taki zapach wziął. I, i jeszcze wziął taki zielony. I w dobrej cenie były też przyprawy. Co ja tu jeszcze mam? A, znowu mi ktoś napisze, ale trudno. Meluśka dostaje też i kurczaka dostaje też. Jeszcze jedne kostki dla Meluśki mojej. Więcej galaretek. I były przyprawy. Winiary były, barszcze. Jak się wzięło trzy barszcze winiary, to były po złoty czterdzieści dziewięć, więc wzięłam tak trzy razy żurek z grzybami, bo jestem bardzo ciekawa, a tego nigdzie nie widziałam, tylko dopiero widziałam właśnie tam w tym oszołomie. I trzy wzięłam barszcze takie zwykłe, białe. Także to zakupiłam i przyprawy też były w dobrej cenie z Kamisa. Jak się wzięło trzy sztuki, to były po złoty dwadzieścia dziewięć czy po złoty osiemnaście, więc wzięłam tak, zioła prowansalskie trzy razy, trzy razy paprykę ostrą i coś ja tu jeszcze wzięłam. Coś ja jeszcze wzięłam. A, zioła do sałatek. I zioła do sałatek trzy razy. Dobra, także to wzięłam z przypraw. E, tutaj sobie pobrali danio truskawkowe, widzę.
Czekoladowe widzę. Jagodowe widzę. Sorki, że tak trochę się nachylam, ale widzę też waniliowe. Fantazje. To fantazje były trzy na pewno. E, jeszcze jedno jagodowe. No i wiadomo, krasnostawskie nasze mleczarskie. Mm, jogurty pitne. To jest e, granat. E, to granatu tutaj u nas w Biedronce nie, nie kupi i wanilii też nie kupi. E, w Biedronce to tylko to, co ja Wam zawsze pokazuję, to to kupi. E, tutaj wzięłam taką kawę, bo jest mi potrzebna do jednej rzeczy. Ale to nie będę zdradzać, bo ktoś tutaj ogląda. A tutaj z czerwoną metką też trafiłam taką kawę Segafredo. I ona była przeceniona z pięćdziesięciu na trzydzieści, więc zawsze tam wiecie, dwadzieścia złotych jest taniej. I ja mam zapas kawy, mam, ale że była z czerwoną metką, sobie myślę, bierę. I od razu idzie w słoik, bo nie wiem, o co chodzi, czy to chodzi o to, że zeszło powietrze, czy, czy coś. Także to jest nieważne już. Więc była kawa. Dla mnie serki takie zwykłe, najzwyklejsze, Krasnystaw, waniliowe, bo ja sobie lubię dosypać tych płatek z Mixita. Więc to i parówki berlinki były też w dobrej cenie, po trzy, trzy siedemdziesiąt dziewięć bodajże. Więc no, żeśmy zakupili taki zapas już zrobili. I to jest już wsio. Wszystko już. No i widzicie. No dobra, nieważne. Także na chwilę obecną to tyle. Widzimy się w kolejnej części filmiku, bo filmik, tak jak się domyślacie, będzie z dwóch dni. Czyli z nie, trochę niedzielki będzie, trochę będzie pewnie poniedziałku, także coś tam jeszcze dołączę i będzie taki vloguś, vlogmas, no bo teraz to już tak już się nic nie będzie działo. To standardowo wiadomo, rano no to kościół i nic ciekawego nie było. Później były te zakupy, później był przyjazd, otwieranie kalendarzy adwentowych, zmontowałam sobie filmik, także jestem już do przodu z filmikiem, tak wiem, trochę jest poplątanie znowu, ale trudno. E, ważne, że i tak codziennie się te vlogmasy ukazują, bo się codziennie ukazują, a to, co ja robię, to i tak Wam wszystko nagrywam i pokazuję, także myślę, że w sumie takiego wielkiego opóźnienia to nie ma. Także ja teraz tak sprzątam ten cały bałagan i można powiedzieć, mam wolny wieczór. I dzień dobry, dzień dobry. Przyszedł czas na otwarcie. W sumie to można powiedzieć dobry wieczór. Przyszedł czas na otwarcie kalendarzy adwentowych.
Dzisiaj mamy, tak jak Wam wcześniej mówiłam, dziewiętnasty dzień Vlogmasa. E, tutaj mam jeszcze takie mini zakupy z Biedronki, bo przecież były mandarynki po trzy pięćdziesiąt w Biedronce, więc też mam zakupione, więc mogę Wam w sumie to jeszcze pokazać, co tu jeszcze przyjechało z Biedry. Ale tak już na ręce nie będę Was stawiała, bo i tak zaraz idziemy otwierać kalendarze adwentowe. Kajzerki. Chyba było ich dziesięć, o ile dobrze, dobrze pamiętam, więc kajzerki. E, tak wiem, to jest trochę niezdrowe, ale była w promocji. Chyba max cztery na kartę można było wziąć, ale chyba wziął nie tą, bo to mąż kupował, a była chyba ta tortowa, ale to już wiecie, dobra, nieważne, więc mamy to. E, mamy mandarynki. Mandarynki bardzo dobre, próbowałam. Może nie są jakieś tam mega słodkie, ale są smaczne. Tylko jakoś, wiecie co, sporo pestek jest, no ale są po trzy pięćdziesiąt. Więc mandarynki, proszę bardzo, mandarynki. Był też w promocji olej kujawski, ten smakowy. On jest bardzo dobry, a był po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, oczywiście z kartą, ale ze smaków były tylko, mąż mówił, te pomidor, czosnek, bazylia. Te miałam wcześniej, bardzo dobre są. I e, wziął mi również czosnek i bazylia. Także jeszcze to wziął. E, pietruszka też była jakoś na promocji, mi się wydaje. Po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a tak myślę, że zrobię chyba po prostu sałatkę jarzynową i będzie sałatka jarzynowa, także tam pójdzie tylko jedna pietruszka, bo ja tak dużo tej sałatki robić nie będę, bo wiadomo, święta nie polegają tylko na tym, żeby siedzieć i jeść za stołem, tylko trzeba się też poruszać. No i na pewno pójdą do ryby po grecku, więc to. I jeszcze, i jeszcze taki ym, przepis, myślę, żeby zrobić. Yy, gotowa, ym, pieczone warzywa i na to kurczak. Jeżeli będę to robić święta, to na pewno Wam pokażę. E, zakupił również jednego selera. Seler też jakoś był w promocji. Mi się wydaje, że tak jak pietruszka. Ja mam jeszcze tam dwa selery, ale wiecie, moje selery to nie są tak duże jak te sklepowe, więc dlatego tak zakupił. Zakupił również pieprz cytrynowy właśnie do śledzi tych cytrynowych. W szejkomacie miałam makaron szlachecki po dwa dziewiętnaście, maksymalnie trzy sztuki można było wziąć z mojego szejka. E, tutaj żeśmy się nie dogadali, bo chciałam cztery miksy pasłęckie, dostałam jeden, ale no to jeszcze przecież to jest nie koniec tutaj tygodnia, więc jeszcze pewnie dostanę i mam jeszcze drożdże. I wszystko. Także to są całe zakupy.
z Biedrony. A teraz przechodzimy już do otwarcia kalendarzy adwentowych i koniec będzie dzisiejszego odcineczka. Zaczynamy oczywiście od herbatki. A herbatkę dzisiaj wyciąga Antoni.
Ja. dziewiętnaście.
dziewiętnaście, tak jest. Co tam, Mateusz, idziesz gdzieś? A, buty, no dobra, dobra, dobra. Jaki jest smak, tylko Antośku chcę.
A, smak, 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 smak. Winter Warmer.
Antosiek, Antosiek. E, winter warm, czyli zimowa rozgrzewka, czy coś takiego.
A to tu winter.
I jaki tu mamy skład?
Rozwo.
Poczekajcie. Rooibos, e, imbir, kakao. Aż muszę powąchać, muszę wam powiedzieć. Parzyć od trzech do pięciu minut. Nie wiem, czy tak jedną ręką otworzę. U nas mandarynki bardzo szybko, muszę wam powiedzieć, że schodzą bardzo szybko.
Daj, ja otworzę.
Można obstryknąć, nie ma mandarynek.
A nie było kiwi? Biedronce.
A ja nie wiem, czy nie było kiwi w Biedronce. W Stokrotce było kiwi, ale to mi się nie chce podjeżdżać. O! I to jest czerwona herbatka.
Jej!
I chyba powiem wam szczerze, że pachnie kakałem. Także będę próbować taką herbatkę z kakałem.
Kakao, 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 kakao.
Coś nowego. Ok, także herbatka otwarta. Teraz idziemy jeszcze otworzyć. Idziemy teraz otwierać już czekoladki i ten duży mixit. Powiem wam, że tak już
Czekajcie!
e, coraz bliżej końca jest.
Czekajcie!
Choinka się znowu nie, nie świeci, ale trudno, to się najwyżej zaświeci.
Czekajcie!
Mateuszek czyści sobie buteczki.
Czekajcie!
Tak, Mateuszek?
Czekajcie!
No czekamy, czekamy.
Czekajcie!
Weź to wyjmij.
E, Julciuś, ja nie wyjmę jedną ręką.
Co to jest? Co to jest? Co to? Co to jest?
Pokaż, daj.
A co to jest? Hema, hema, hema. Otwieram jest.
Okej, dobra, otwieramy i zaraz, zaraz będziemy rozmawiać, tylko najpierw niech pootwierają te kalendarze.
Na dole. Na dole. I świeczka.
Świeczka.
Pokażę blisko. To chyba o tu świeczka.
Jedno szczęście.
To świeczka jest? A świeczka, świeczka, no.
Tak.
Proszę. A dzisiaj ja.
Świeczka i jeszcze ten duży. Powiem wam, że tak już szkoda się robi, że się tak człowiek już rozstaje z otwieraniem kalendarzy adwentowych, bo to już weszło w krew i już mamy dzisiaj dziewiętnaście, także zaraz jeszcze i koniec.
O. Musli takie z białą czekolada, z bia- czekoladą i tą.
Dwadzieścia, dwadzieścia dwa,
A z pomarańczami i z białą czekoladą i z mleczną czekoladą, no może być ciekawy smak.
cztery, dwadzieścia pięć.
Proszę.
Uuu.
dwadzieścia pięć też jeszcze jest?
No jest do...
Oka.
Czekaj, zaraz zjem. To jest dwadzieścia dwadzieścia.
dwadzieścia dwa.
Poczekaj, bo chcę zobaczyć w środku.
Nie, jest dwadzieścia cztery, no to jest dwadzieścia pięć. A nie, no tak, to jest dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć jest też, tak? O, tu będziemy i dwadzieścia pięć otwierać dwudziestego piątego. A siądę sobie na sekundę, bo powiem wam, że nogi też mi już bolą. E, muszę wam powiedzieć, bo tak mówię i nie dokończ, nie dokończę w końcu. E, no już coraz mniej czasu zostało, bo dzisiaj mamy już dziewiętnasty, więc już zostało tylko ile?
Eee,
pięć dni, no tego dwudziestego czwartego, prawdę powiedziawszy, to nie liczę aż tak bardzo, no bo tam tylko będzie otwarcie kalendar-, kalendarza i w sumie to aż tak chyba nic nie będzie się robić już dwudziestego czwartego, bo raczej wszyscy będą mieli większość potraw przygotowane dwudziestego trzeciego, a dwudziestego czwartego to tylko najwyżej cokolwiek, nie wiem, rybę można sobie posmażyć czy coś takiego, bo barszcz najlepiej tu ugotować dzień wcześniej, żeby przeszedł przyprawami.
au. Rybeczkę.
To samo z kompotem z, szu-, z, z szuszu, su, suszu, żeby <laughs> przeszedł przyprawami.
Szu.
To też najlepiej sobie ugotować dzień wcześniej, także no zostało już tak, można powiedzieć, bardzo, ale to bardzo niewiele. I szkoda będzie trochę, powiem Wam szczerze, rozstać się z tym kalendarzem adwentowym, bo tak człowiek już przywykł do tego, że codziennie go otwiera i codziennie coś nowego z niego wyciąga. No ale wiadomo, jak coś się zaczyna, to musi się też i skończyć. Ok, także ja już nie będę przedłużać, no bo w sumie to nie ma i co przedłużać. Dobra? A talerzyk może byś sobie wziął. A dlaczego? A to będzie ten sok wszędzie, Antośku. Także nie ma co przedłużać, bo to już coraz mniej czasu zostało i nikt nie ma czasu aż tak dużo, także ja się będę z Wami żegnać. Idę sobie dorzucić tą część jeszcze do mojego filmiku. Filmik będzie się zapisywał, a ja pewnie będę coś jeszcze dzisiaj działać, no bo to jeszcze jest młoda godzina, dopiero jest dziewiętnasta, więc można coś jeszcze porobić. Więc jak Wam się podobał taki bardziej, można powiedzieć, haul zakupowy, aniżeli vlogmas taki typowy, ale było też i akcent świąteczny, bo był też i sklep, trochę ozdób świątecznych było, to proszę zostawcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. Subskrypcję również mi będzie bardzo miło. A dzisiaj Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Oczywiście życzę cudownego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa!
Pa!
Ah, please jingle with me, baby. I wanna get to know you better. Mm. Please jingle with me, darling. How much?